W kolejnym programie Ekolupa będziemy świadkami podpisania umowy na dofinansowanie zakupu prawie czterystu uli dla pszczelarzy. Będziemy w Galerii Bielskiej B W A na wystawie Drzewo, Drewno, a na koniec pokażemy przepis na domowy ekologiczny płyn do prania.
siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na Trutowisku w katowickich Murckach nastąpiło uroczyste podpisanie umowy pomiędzy Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach a Śląskim Związkiem Pszczelarzy dotyczącą dofinansowania wymiany starych uli w pasiekach do dziesięciu rodzin pszczelich. Na zakup trzystu czterdziestu sześciu uli fundusz przeznaczy ponad sto tysięcy złotych. Umowę podpisali Tomasz Bednarek, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach oraz Zbigniew Binko, prezes Śląskiego Związku Pszczelarzy.
Serdecznie dziękuję za przybycie dzisiaj na tą naszą małą uroczystość. Zaprosiliśmy Państwa z okazji właśnie podpisania kolejnej umowy pomiędzy Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach a Śląskim Związkiem Pszczelarzy. To kolejny etap zadania, które zainicjowaliśmy kilka lat temu wspólnie właśnie ze Śląskim Związkiem Pszczelarzy, które ma za, na celu wsparcie małych pszczelarzy. Ta umowa, którą mieliśmy okazję dzisiaj wraz z panem prezesem Binko podpisywać, to umowa na wsparcie małych pszczelarzy, ale małych pszczelarzy tylko z nazwy, bo chodzi nam o to, żeby objąć wsparciem tych pszczelarzy, którzy mają do dziesięciu uli w swojej pasiece. To bardzo ważne, bo to są, to jest ta grupa pszczelarzy, która potrzebuje tak, naj, tak na, naprawdę najbardziej tego wsparcia. To niejednokrotnie są osoby, które dopiero zaczynają swoją pszczy-, przygodę z pszczelarstwem, dlatego ważne, aby także wspierać takich pszczelarzy, bo poprzez to rozwijamy pszczelarstwo, a poprzez takie wsparcie tak naprawdę wspieramy pszczoły, wspieramy rozwój pszczelarstwa, a wiemy, jak ważne, niezbędne w naszym ekosystemie są pszczoły, stąd tak istotne jest, aby promować to, edukować, kształcić i wspierać pszczelarstwo.
No jest to pomoc dla pszczelarzy, którzy mają poniżej dziesięciu rodzin pszczelich, czyli dla tych pszczelarzy, dla tych pasiek, które nie korzystają przy zakupie sprzętu pszczelarskiego z dotacji y, krajowej, czyli w tej chwili to się nazywa interwencja w sektorze pszczelarskim, którą y, prowadzi w tej chwili Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. I ponieważ ci pszczelarze, y, którzy mają poniżej dziesięciu uli, nie mogą skorzystać z tej interwencji, więc od dwa tysiące dziewiętnastego roku razem z prezesem Wojewódzkiego Funduszu porozumieliśmy się na stworzenie takiego jakby programu Mały Pszczelarz, nazwaliśmy go, i jest on kontynuowany od dwa tysiące dziewiętnastego roku.
dwa dwadzieścia, dwa dwadzieścia jeden była pandemia, więc żeśmy nie korzystali, nie rozprowadzaliśmy tych uli, natomiast w tamtym roku i w tym już jest trzeci etap tego naszego projektu.
Widzimy bardzo duże zainteresowanie pszczelarstwem, naszym projektem. Co roku potrzeby i zgłoszenia do Śląskiego Związku Pszczelarzy są coraz większe i stąd rozwijamy ten nasz projekt i pomysł i co roku zwiększamy też pulę wsparcia. Dzięki temu w tym roku, tylko dzięki realizacji tego projektu, tej umowy, którą dzisiaj podpisaliśmy, wsparcie uzyska około, wymianie po, będzie podlegało około trzystu pięćdziesięciu uli, to wsparcie wyniesie nieco ponad sto tysięcy złotych, ale już widzimy i już w rozmowach z panem prezesem Binko, z rozmów wynika, że to zainteresowanie jest dużo większe i że będzie taka wola i potrzeba, aby w kolejnych latach także kontynuować to, ten projekt.
Taki ul w tej chwili razem z ramkami, czyli kompletny ul razem z ramkami kosztuje w granicy sześćset pięćdziesiąt złotych. No więc, y, mamy podpisaną umowę na dokładnie trzysta czterdzieści sześć uli. No tu jest do, dofinansowanie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent, czyli pięćdziesiąt procent płaci pszczelarz i pięćdziesiąt procent jest dofinansowane. Także finalnie pszczelarza taki ul nowy, kompletny kosztuje dokładnie trzysta dwadzieścia pięć złotych.
Realizujemy szereg zadań, zadań, które są także bardzo dużymi zadaniami, milionowymi zadaniami. Wspieramy duże inwestycje, chociażby w zakresie oczyszczalni ścieków, kanalizacji. Realizujemy ten największy w skali naszego kraju program wymiany nieefektywnych źródeł ciepła w budynkach jednorodzinnych, program Czyste Powietrze. To są ogromne zadania, ogromne programy, setki milionów złotych, a w programie Czyste Powietrze to już ponad jeden miliard złotych, to jest liczba złożonych wniosków, ale nie zapominamy także o ochronie przyrody, nie zapominamy także o takich właśnie może niewielkich, ale bardzo istotnych zadaniach, właśnie jak wsparcie pszczelarstwa. Stąd chcieliśmy i chcemy pokazywać i promować także przez takie właśnie uroczystości, jak ważne, istotne dla nas jako Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska jest wsparcie przyrody, a w tym, tak jak w przypadku tej umowy, wsparcie pszczelarstwa.
Jesteśmy na trutowisku w Murckach. Takich trutowisk w Polsce mamy tylko trzy, z czego dwa są w gestii Śląskiego Związku Pszczelarzy w Katowicach. Czyli jedno jest tutaj w Murckach, na Polanie Hamerland, gdzie jesteśmy w tej chwili. I to jest trutowisko do unasieniania matek użytkowych. Natomiast jeżeli chodzi o drugie trutowisko, to jest Wisła Łabajów, to jest trutowisko wysokogórskie, to jest trutowisko pod Stożkiem i tam mamy, y, z programu krzyżowniczego Karolinkę unasienianie matek, y, który jest programem Śląskiego Związku.
Unasienianie naturalne powoduje, powiedzmy, lepszą przyjmowalność matek, dłuższe życie matek, no bo ogólnie ostatnio też dość dużo matek zostało, było unasienianych sztucznie, co nie zawsze jest akceptowane przez pszczoły, przez rodziny pszczele. Także my jakoś tak po staremu jeszcze staramy się prowadzić tą hodowlę matek i dlatego oczywiście trutowisko jest zarejestrowane przez uchwałę Sejmiku Województwa Śląskiego. To wszystkie na to trutowisko są wszelkiego rodzaju papiery, bo to nie jest tylko tak, że no zrobimy sobie trutowisko i mamy je, tylko że ono musi być prawnie zatwierdzone, musi być, muszą być pewne uchwały podjęte. No i dlatego takie trutowiska, można powiedzieć, z papierami są w Polsce trzy, a w naszej gestii dwa.
Zadaniem Wojewódzkiego Funduszu jest ochrona środowiska, jest wsparcie, finansowanie zadań z zakresu ochrony środowiska w różnych aspektach. To są aspekty inwestycyjne, ale to są także aspekty takie jak edukacja ekologiczna, jak profilaktyka zdrowotna, jak ochrona przyrody, tak jak w tym przypadku. I oczywiście, że jedno wpływa na drugie, poprawa stanu jakości powietrza poprzez chociażby realizację programu Czyste Powietrze, wymiana tych popularnych kopciuchów wpływa na to, w jakim środowisku także żyjemy my wszyscy, ale także chociażby pszczoły, o których dzisiaj mówimy, które dzisiaj wspieramy w ramach tej umowy.
Pszczoła jest tym pierwszym odbiorcą tego wszystkiego złego, co się znajduje zarówno w powietrzu, jak i na, na roślinach, na kwiatach. No i, i, a ponieważ ze względu na swoją minimalną wielkość, no, zatrucie pszczoły następuje bardzo szybko. Człowiek no, pewne rzeczy wytrzymuje, natomiast pszczoła nie wytrzymuje. Także starajmy się o ochronę środowiska, o, o to, że no, jak będą pszczoły, to będzie bioróżnorodność, będzie kolorowo, będzie kwitnąco. Natomiast no, starajmy się jak najmniej zanieczyszczać środowisko, a to spowoduje, że na pewno będzie nam wszystkim lepiej, a pszczołom na pewno.
Drzewo, drewno to chyba najbardziej ekologiczny materiał używany przez człowieka. Dowiemy się teraz, jaki stosunek do drewna mają dwaj uznani rzeźbiarze.
No niby to jest materiał rzeźbiarski, ale to kiedyś było drzewo, które rosło, które miało swoją historię. I, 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 i nagle okazuje się, że się nie da po prostu twardo realizować jakiejś swojej koncepcji, tylko się trzeba wejść w dialog z tym, z tym drewnem. Bardzo często rzeczywiście w trakcie pracy, gdzie z pozoru miałem bardzo konkretną koncepcję na początku, to nagle z powodu tego, jak to drewno wygląda, ja muszę się gimnastykować i, I, i zmieniać tą rzeźbę, ewentualnie na przykład patrzę na jakiś układ słojów, czy, czy, czy gdzieś coś yy, strzeliło i nagle się okazuje, że ta rzeźba jakiś tam łapie taki specyficzny ruch, coś się z nią dzieje takiego, co ja albo akceptuję, albo, albo nie wiem, co z tym dalej zrobić i zaczynam się zastanawiać.
Drzewo, drewno, materiał czy świętość. To nie tylko żywy organizm, który funkcjonuje w ekosystemie, stanowiąc jego bardzo ważną część, ale martwe drzewo to jest materiał, który używają rzeźbiarze, designerzy, meblarze.
Pracuję w drewnie, ponieważ najmniejszy opór mi stawia. Wychowałem się w, w lesie. Bo obrabiam świeże drewno, bo jest o wiele łatwiej, tylko że każda ta rzeźba to jest co najmniej jedna trzecia pnia, czyli w tej rzeźbie nie ma rdzenia od pnia. Dlatego na początku się otwierają te rzeźby, pękają, a potem się to wszystko schodzi do kupy. Także te topole są bardzo, bardzo grube, z których ja rzeźbię.
Zaprosiliśmy dwóch artystów, którzy w drewnie pracują wyłącznie, nie stosują innych materiałów. To Marcin Rząsa z Zakopanego, syn słynnego rzeźbiarza Antoniego Rząsy, który prowadzi pracownię, prowadzi galerię Antoniego Rząsy i który udziela się również edukacyjnie, prowadząc warsztaty, zajęcia z dziećmi, ucząc rzeźbienia w drewnie. Jego wystawa pod tytułem Cisza, którego, której kuratorem jest Krzysztof Kokoryn, prezentuje wybór prac artysty, zarówno tych maleńkich, jak i dużych. Jego postaci są zunifikowane, są prawie że jednakowe, mają różne wymiary, natomiast charakterystyczne jest to, że nie mają rąk na przykład.
Jakby startuje się z tego, że ma się klocek drewna i się ujmuje tego materiału. Czasami są takie momenty, kiedy człowiek staje przed takim wyborem, że albo może pójść w tą stronę, albo w tą stronę i, i, i czasami się pójdzie w złą stronę, więc potem się bierze drugi klocek i, i się dochodzi do tego samego momentu, żeby sprawdzić, co będzie, jak się pójdzie w drugą stronę. I, i to powoduje, że rzeczywiście te rzeźby zaczynają być jakieś takie siostrzane i, i, i to też jakby sprzyja temu, żeby potem je zestawiać w jakieś ekipy i, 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 i grupy.
Józef Nowak jest artystą rzeźbiarzem, który rzeźbi wyłącznie w drewnie, drewnie topolowym. Używa niezwykłej techniki, wyłącznie piły łańcuchowej i siekiery. I tymi topornymi, wydawałoby się, narzędziami, z których nie jest w stanie precyzyjnie czegoś wyrzeźbić, okazuje się, potrafi wyrzeźbić znakomite portrety.
Świadomie zrezygnowałem, zredukowałem rzecz do tych dwóch narzędzi. No bo każdy artysta musi mieć swój, że tak powiem, pod, swój charakter pisma. No, dłutka to nie dla mnie, nie.
A teraz szybki i prosty przepis na domowy, ekologiczny płyn do prania. Składniki: soda kalcynowana, boraks. Boraks to naturalny minerał od tysięcy lat używany do prania i czyszczenia, a także szare mydło. Mamy kilka rodzajów szarego mydła na rynku. Najbardziej znane mydło z Aleppo, mydło marsylskie. Tutaj użyjemy polskiego szarego mydła, które oparte jest na tłuszczu zwierzęcym, a więc nie jest produktem wegańskim. Szare mydło gotujemy w pół litrze, litrze gorącej wody. Odmierzamy po osiemdziesiąt gramów boraksu i osiemdziesiąt gramów sody. Wcześniej szarego mydła użyliśmy dwieście gramów. Sodę i boraks mieszamy w gorącej wodzie. Około pół litra wody wystarczy. I wszystko jeszcze raz zagotowujemy, mieszamy. My użyliśmy czterech litrów wody. To zupełnie wystarcza. Do prania używamy szklanki takiego płynu i w przeliczeniu na koszty jest to coś tańszego dziesięciokrotnie niż płyn kupowany w sklepie. I zdecydowanie jest to płyn bardziej ekologiczny.